Teraz chciałbym wspomnieć, jak już wiecie, jak go się odpala, wiecie, jak się otwiera klapę, wiecie, jak się blokuje kierownicę, wiecie, jak mniej więcej zmienić podstawowe parametry, gdzie można skasować trip A, gdzie można skasować jakby ustawienia, jeśli chodzi o informacje, to chciałbym teraz Wam powiedzieć o docieraniu, bo to jest bardzo ważne. Zobaczcie, musicie przez pierwsze 300-500 kilometrów jeździć między, tak powiedzmy, tutaj bardziej nie obroty są ważne, bo on jest blokowany tak do 6000. Tu już nie trzymamy się tych obrotów 6-7, bardziej chciałbym, żebyście trzymali prędkości. Przez te pierwsze 300-500 jeździmy między 60 a 70. Wygląda to tak, że dajemy mu gaz do dechy, on i tak mapa jest tak zaprogramowana, że nie ma maksymalnych obrotów od razu, więc przyspieszamy dynamicznie. Osiągasz te 70 km, od razu puszczasz manetkę gazu, nie hamujesz, puszczasz, zwalniasz do 50 i przyspieszasz do 70. I tak jeździsz przez pierwsze 300-500 km. Przegląd jest na 300. Wymieniamy oleje, robimy przegląd gwarancyjny, żeby utrzymać gwarancję, przypomnę, dwuletnią, z możliwością przedłużenia o rok, czyli łącznie 3 lata. Szczegóły znajdziecie na stronie Barton Motors albo Barton Polska. Tam jest to wszystko opisane szczegółowo. Po pierwszym przeglądzie wchodzimy w drugi etap docierania i mamy prędkość między już 70 a 80. I zasada jest taka sama. Osiągamy 80, puszczamy manetkę gazu, zwalniamy do tam powiedzmy 60. I znowu manetka do końca, osiągamy te 80, znowu puszczamy manetkę gazu. Nie staramy się jakoś mega dohamowywać, bo też jest niebezpieczne, żeby nie było czegoś takiego, że z 80 puszczacie gaz, hamulec i macie 40. To jest niebezpieczne. Wystarczy puścić mu tą manetkę gazu i przyspieszyć, puścić. Najlepiej jeździć od razu po mieście w takim cyklu miejskim. Unikać od razu po otrzymaniu skuterka dalekie trasy po 150-300 km. To jest bardzo, bardzo ważne. I po drugim przeglądzie na 1500 będzie w pełni dotarty, więc można go już wtedy na maksa. On pewnie około 100-105 km osiągnie. Zobaczymy, jaki będzie efekt po naszej mapie, do której mam nadzieję dojdzie. Więc tak to wygląda, jeśli chodzi o docieranie.